Uwaga kochani, dzisiaj mamy dla Was nie 5, nie 6, ale 8 haków na skupienie Waszych psów na spacerach, które stosujemy z własnymi psami.
Siema kochani, tu Alex i Lila z Temperament Dogs Polska. Dzisiaj rozmawiamy sobie na temat, jak możemy zwiększyć skupienie uwagi naszego psa na spacerach.
Ale dlaczego jest to tak niesamowicie ważne? Jeżeli chcecie, żeby wasz pies zwracał na was uwagę podczas spacerów, przychodził na zawołanie, generalnie reagował na komendy i wolał zostać z wami niż gonić inne psy lub wiewiórki, te sposoby są właśnie dla was i możecie je zacząć stosować podczas waszego kolejnego spaceru. Posłuchajcie.
Pierwszym sposobem jest śniadanie na spacer. Ale zanim się nad tym skupimy, zróbmy taki mały eksperyment. Jeżeli możecie, idźcie w tym momencie do kuchni ze swoim psem i otwórzcie lodówkę i powiedzcie, czy będziecie narzekać na brak skupienia uwagi. Dlatego też, jeżeli nakarmimy swoje psy przed pójściem na spacer, tudzież rano, możemy się spodziewać, że niekoniecznie one będą chciały tak mocno pracować i tak mocno się starać za jedzenie. Ja to porównuję do pieniędzy. Jeżeli pieniądze by były wszędzie, zawsze łatwo dostępne, ilu z nas by...
Tak naprawdę pracowało to 8 godzin dziennie.
Dokładnie.
Lub więcej.
Ja generalnie ze swoimi psami nie tylko używam ich śniadanie na spacer, ale tak naprawdę każdy jeden posiłek jemy w trakcie sesji treningowych. Jeżeli, nie wiem, jestem zbyt zajęty, nie mam za bardzo czasu, robię po prostu jakieś gierki, sztuczki, cokolwiek, ale tak naprawdę pozwalam mojemu psu zapracować na całe, całe jedzenie, które dostaje.
Sposobem numer 2 jest nagradzanie tak zwanych check-ins. A to są momenty, gdy pies przychodzi do Was po prostu w trakcie spaceru i sprawdza i tak jakby pytał: cześć mamo, co tam u ciebie? Lub cześć tato. I bardzo wartościowe jest nagradzanie właśnie tych momentów, bo to jest to właśnie, czego potrzebujemy podczas spaceru, ich skupienia. One wychodzą z tym pomysłem same, więc bardzo, bardzo warto jest to wykorzystać i powiedzieć im good job.
Kolejną rzeczą, którą ja robię religijnie na każdym jednym spacerze z moim psem, czy moimi psami, które trenuję, jest to zabawa. Zabawa pozwoli Wam nie tylko na zbudowanie fantastycznej więzi i relacji ze swoim psem, ale także jest to świetny sposób na Danie psu utylizacji outletu, jakkolwiek byśmy tego nie nazwali, utylizacji naturalnych popędów czy instynktów.
Outlet.
Zauważcie, że wiele problemów, jakie mamy, na przykład gonienie za zającami, gonienie za wiewiórkami, wynika z popędu łowieckiego i zabawa potrafi dostarczyć pewnego rodzaju ujście tym popędom i tej skumulowanej energii.
A co bardzo ważne, jest to zabawa wspólna. Naszym punktem numer 4 jest zmiana kierunków podczas spacerów. Niektóre pieski lubią odchodzić troszeczkę dalej, niż byśmy chcieli i bardzo przydatne jest w tym, jeżeli nasz spacer jest troszeczkę mniej przewidywalny, czyli w momencie, gdy mamy rozdroże takie jak tutaj. Proszę pokazać.
Uuu.
Zaskoczmy na... <laughs>
Wszyscy poczuliśmy się zaskoczeni, Lila.
Zaskocz. Dobra, uwaga.
Dodajesz.
Zaskoczmy naszego psa i pójdźmy w innym kierunku, niż on lub ona tego oczekują. A najlepiej to ćwiczenie zrobić sobie na spacerze w lesie, dlatego że będziecie mieć bardzo dużo różnych ścieżek. A możecie też zboczyć z drogi i się troszeczkę schować. Wcale nie musicie wołać waszego psa, a po prostu zmieńcie ten kierunek i poczekajcie, aż pies zacznie was szukać i za wami podążać. To, co powinniście zauważyć, to po 4-5 razach wasz pies zacznie spacerować z wami o wiele bliżej, będzie bardziej zwracał uwagę na to, gdzie dokładnie jesteście, i będzie też słuchał, czy przypadkiem właśnie nie zmieniacie prędkości lub kierunku i będzie bardziej skupiony.
Kolejną rzeczą, którą możemy sobie robić, szczególnie z młodymi psami albo szczeniakami, jest tak zwana ucieczka. W krótkich słowach chodzi o to, że ja pozwalam mojemu psu się troszeczkę rozproszyć, nie wiem, jakim zapachem, i zaczynam wtedy uciekać, wołać, jakby od tego zależało moje życie. Nie tylko to ćwiczenie spowoduje to, że wzmocnicie bardzo, bardzo swoje przywołanie, ale także efektem powinna być sytuacja, w której wasz pies niekoniecznie chce daleko od was odchodzić, tudzież sprawdza, gdzie jesteście i co robicie.
Kolejnym punktem, naszym punktem szóstym, jest używanie komendy zwalniającej po check-inach, jak również po przywołaniu. A ja osobiście używam komendy OK i ta komenda oznacza Masz właśnie swój czas wolny, możesz być psem. Czyli pozwalam psu na przykład wejść do wody, pobawić się z innymi psami, pobiegać po lesie, cokolwiek twój pies uwielbia. I po pierwsze uzyskacie więcej skupienia, dlatego że pies zacznie oczekiwać tej komendy zwalniającej od was. Po drugie, możecie wykorzystać rozproszenia, czyli na przykład woda, inne psy, zabawa z innymi psami, bieganie po lesie, jako nagroda. Czyli na przykład piesek przychodzi do was, możecie go pochwalić i potem zwolnić, ok, albo biegaj i wtedy pies ma swój czas wolny, co też będzie dla nich nagrodą.
I <clears throat> ja stosuję tak naprawdę upgrade tego sposobu. <laughs> Po otrzymanej korekcie od Lili, moim punktem numer 7, czy sposobem numer 7 jest rozwinięcie. Nie upgrade, a rozwinięcie poprzedniego sposobu. Jest to proszenie o zachowanie, zanim pozwolę mojemu psu nagrodzić się ze środowiska. W praktyce jest to bardzo proste do uzyskania. Po prostu proszę swojego psa o bardzo prostą rzecz, zanim pozwolę mu pójść do innego psa, podnieść patyka, nie wiem, pogonić sarnę, cokolwiek.
Skoczyć do wody.
Skoczyć do wody. Dzięki temu mogę uzyskać sytuację, w której mój pies aktywnie mnie prosi o dostęp do tych wszystkich bardzo wartościowych rzeczy ze środowiska. Woo! Sposób numer 8.
Zabawa w chowanego.
Boom.
Podczas spaceru postaraj się schować swojemu psu za drzewem, krzakiem bądź czymkolwiek innym i poczekaj, aż cię znajdzie. W momencie, gdy cię znajdzie, możesz nagrodzić, pochwalić, wyprzytulać, cokolwiek twój piesek bardzo, bardzo lubi. I kontynuuj swój spacer.
Podczas tej zabawy możecie zauważyć sytuację, w której wasz pies może wyglądać na troszeczkę zaniepokojonego faktem, że nagle znikliście mu z oczu. Jednakże ja bym się tym specjalnie nie przejmował, pozwoliłbym mojemu psu mnie odnaleźć, a rezultat będzie taki, że wasze psy będą się o wiele bardziej skupiać na tym, gdzie wy jesteście, w którą stronę podążacie.
I tak naprawdę, jeżeli chodzi o moje psy, jeżeli nie widzą mnie one przez dłużej niż 5 sekund, chciałabym, żeby zaczęły mnie szukać. Dziękujemy, kochani, za obejrzenie naszego odcinka. To było nasze 8 spacerowych sposobów na zwiększenie skupienia i zaangażowania waszych psów na spacerach.
Jak zawsze, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zostawcie je w komentarzach pod tym wideo albo dołączcie do naszej grupy facebookowej Temperament Dogs Polska.
Temperament Dogs Polska.
Tam, jak wspomniałem wcześniej, postujemy troszeczkę więcej informacji, troszeczkę więcej mikroporad treningowych i do zobaczenia w kolejnym odcinku.